Tomasza Wolnego, znanego z programów Telewizji Polskiej, nie trzeba nikomu przedstawiać. W tej stacji związał swoją karierę od roku dwa tysiące dziesiątego, prowadząc M N Popularne pytanie na śniadanie. Przez długie lata uchodził za jedną z czołowych postaci w telewizji, dzieląc się swoim charyzmatycznym stylem oraz pasją z widzami. Jego obecność była szczególnie doceniana podczas wydarzeń związanych z historią Polski, w tym wyjątkowych obchodów rocznic historycznych wydarzeń. Jednak w obliczu zmieniającej się sytuacji w telewizji publicznej oraz w polityce, Wolny niespodziewanie stracił swoją pozycję. Już za kilka dni będziemy obchodzić osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, wydarzenia, które zdefiniowało losy stolicy i jej mieszkańców. Tomasz Wolny miał zaszczyt kilkukrotnie prowadzić koncert Warszawiacy śpiewają niezakazane piosenki, który stał się nieodłącznym elementem tych obchodów. W ostatnich dniach Grupa Powstańców Warszawskich wystosowała petycję do władz T V P oraz Muzeum Powstania Warszawskiego, w której domagali się, aby Wolny wystąpił w roli gospodarza koncertu ponownie. Niestety mimo ich prośby telewizja zdecydowała, że to Justyna Dżbik-Kluge oraz Robert Stockinger poprowadzą to wyjątkowe wydarzenie. Odezwa internautów była gwałtowna. Wiele osób wyrażało swoje oburzenie z powodu braku zrozumienia dla historycznej wartości oraz szacunku do tych, którzy walczyli o wolność. Tomasz Wolny, wyraźnie poruszony sytuacją, postanowił zabrać głos i podzielić się swoimi przemyśleniami na temat braku odpowiedzi ze strony T V P i Muzeum Powstania Warszawskiego, przytaczając frustrację powstańców, którzy nie doczekali się żadnej reakcji na swój apel. Według mnie to zadziwiające, że tak zasłużeni dla naszej historii ludzie zostali zupełnie zignorowani, pisał Wolny w swoim obszernym poście w mediach społecznościowych. Muzeum Powstania Warszawskiego, które ma w swoim sercu pamięć o bohaterach, oraz Telewizja Polska, która była odpowiedzialna za transmisję koncertu, nie udzieliły im odpowiedzi. To smutna prawda, że w momencie, gdy powstańcy potrzebowali dialogu, ich głos został zlekceważony. Tomasz Wolny nie owijał w bawełnę, kończąc swój post mocnymi słowami, które podkreślały pomijanie głosu tych, którzy zasłużyli na szacunek. Wynosząc powstańców warszawskich na piedestał w słowach, jednocześnie ignorujecie ich w rzeczywistości. To ogromna różnica, dodał, wyrażając głębokie rozczarowanie. Takie przesłanie spotkało się z szerokim wsparciem ze strony fanów, którzy nie szczędzili słów uznania dla jego postawy, wyrażając jednocześnie krytykę w stosunku do władz telewizyjnych i muzeum. W świetle nadchodzącego koncertu warto zastanowić się, jak ważni są dla nas bohaterowie historii i jak należy ich szanować. Nie tylko poprzez piękne słowa, ale nade wszystko przez rzeczywiste działania i dialog, który powinien mieć miejsce. Takie wydarzenia jak obchodzenie rocznicy Powstania Warszawskiego powinny stać się platformą dla głosów, które wciąż są pomijane. Tylko w ten sposób możemy zbudować rzeczywistą pamięć i szacunek dla tych, którzy zginęli, walcząc o wolność naszego kraju.